Witam, witam serdecznie, jedziecie całą grupą. Poczekamy, aż przyjdzie Cezary, będzie miał dla was parę słów. Witamy serdecznie zacnych ludzi, a więc przede wszystkim wójta gminy Prostki, pana Rafała Wilczewskiego. Brawo! Nie słyszałem tych braw wcale, jeszcze raz! No, teraz lepiej. No i oczywiście witamy króla, <laughs> bo tak można go nazwać, króla kolarstwa polskiego, Cezarego Zamanę. Witamy serdecznie. Panie wójcie, ja i tak dużo gadam. Oddaję panu mikrofon. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Witam wszystkich bardzo serdecznie w gminie Prostki. Niektórych po raz kolejny, bo pamiętam twarze z dwa, sprzed dwóch lat, rok temu nie mogłem niestety z wami uczestniczyć, ale cieszę się, że w tym roku wspólnie z Cezarym możemy realizować i kontynuować e, ten wyścig. Życzę wam wszystkiego dobrego, bezpiecznej jazdy. Ja nie jeżdżę dzisiaj, ale trasę sprawdziłem. Raz się przewróciłem, ale żyję, to najważniejsze. Życzę wam, żebyście bezpiecznie e, dotarli na metę. I po oczywiście wyścigu zachęcam do odwiedzenia miejsc w gminie Prostki, najbliżej plaża, gdzie będziecie mogli wypocząć, a o piętnastej trzydzieści też ruszamy na bieg tropem wilczym. Dzisiaj w całej Polsce taka inicjatywa. Życzę powodzenia i jeszcze raz witam w gminie Prostki.
Prostki są gotowe na starcie w pierwszej linii. Mam nadzieję, że ktoś się z nimi zmierzy, bo ekipa tu jest bojowo nastawiona, ale tutaj parę ludzi przyjechało z Polski, także rywalizacja będzie jak trzeba.
No witam, to znowu ja. I tak, trasa jest e, tradycyjnie wyczyszczona, wygrabiona. E, dzięki współpracy, że mam mieszkać przyjemność w gminie Prostki i mamy tak wspaniałe władze, zawsze dostaję ludzi do pracy. Dzięki wójtowi, zarządowi gminy Prostki nie ma nigdy sprzeciwów. E, jeśli chodzi o porządek na trasie, zawsze nam pomagają, zawsze jest czysto. No co ja powiem, kto startował w tamtym roku na trasie, znają. W tym roku jest w odwrotnym kierunku i nie wjeżdżamy na ten zakład e, po tych płytach betonowych. Przejeżdżamy przez fajne miejsca ważne w gminie Prostki, historyczne i tak dalej, przy słupie granicznym, tak jak mówiłem, hobby, e, trójstyk granic. E, nie chcę kombinować, e, poproszę pana wójta, powie, bo zawsze się mieszam. Trójstyk granic, jaki dzień?
Prusy, Pol- Polska i Litwa.
Właśnie. Jedziemy później do asfaltu, do miejscowości Bogusze. Jeździmy przy samym praktycznie jeziorze Toczyłowskim. Pojeżdżamy pod górkę piaskową, skręcamy w lewo i przyjeżdżamy przy, przy następnym takim e, miejscu ważnym e, na naszym tutaj terenie. E, to są groby e, osób pomordowanych w obozie koncentracyjnym, który mieści się na górce przy Grajewie, po prawej stronie przy Boguszach. Tam leży, nie wiem, nie chcę kłamać, ponad dwa tysiące, chyba więcej, nie? Osób. dwanaście tysięcy osób leży pomordowanych różnej narodowości w Polsce. Prze-, przejeżdżamy e, przy tych grobach, za moment, dosłownie za kilometr skręcamy w lewo i jedziemy dołem. Bardzo ładny zjazd, ja to akurat nazywam, są widoki jak na e, Morskim Oku i tak dalej, nie? Wbijamy się z powrotem na granicę, jedziemy granicą starą e, Polski i Prusów Wschodnich, w tej chwili granica podlaskie, warmińsko-mazurskie. Skręcamy w lewo, jedziemy do drogi e, powiatowej Prostki Bogusze, wzdłuż drogi to oczywiście duktem jedziemy M T W, skręcamy później w prawo i tam, uwaga, przy skręcie w prawo dojeżdżamy do asfaltowej drogi, przecinamy tę drogę powiatową, będzie policja, będzie straż, na wszelki wypadek, cuda się dzieją. Uważajcie, przecinamy drogę asfaltową. Wbijamy się, wbijamy się e, w jeden z cięższych momentów na trasie w Prostkach, tak zwane trzy garby, i tam zaczyna się dziać. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Komuś brzydnie to jeszcze raz. Wracamy z powrotem na trasę taką bardziej lekko, zbliżamy się do osi-, osiedla leśnego i uwaga, przy trzynasty czternasty kilometr osiedle leśne mamy bufet. Przejeżdżamy centralnie, bufet, trzynasty czternasty kilometr, bufet. I wtedy tam już bufet, skręcamy w lewo i jedziemy do miejscowości Ostrykół. W miejscowości Ostrykół, w miejscowości Ostrykół przyjeżdżacie, po lewej stronie macie zabytkowy kościół yy, rzymskokatolicki, wcześniej ewangelicki w Ostrykole, zabytkowa drewniana, yy, zabudowa drewniana. Już kończę. Yy, przejeżdżamy koło kościoła, wbijamy się z powrotem w trasę w M T B, przejeżdżamy, no tam jest takie trochę trasy X O, co z dzieciakami trenuję, są skocznie, ale jedziecie pod prąd, na skocznie nie wjeżdżajcie, bo ciężko, nie? Jeździcie bokiem, przejeżdżacie z powrotem drogę asfaltową Prostki e, Długosze i tu praktycznie już na metę, na stadion. Jedna, druga pro, następne okrążenie nie wjeżdża na stadion. Co mogę powiedzieć? Szerokiej drogi i całości do mety.
Kto się żegna, to się żegna. Piąteczka i startujemy. Proszę Państwa, uwaga, odliczamy wszyscy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Late nights messing up my sleep, so I'm flustered. Taking out aggression with my pen because I trust it. Writing, trying to get myself a lamb color cuss for the game. Leave 'em hanging by his chain, click bang, feeling rage, feeling fire in my brain, feeling sane, and it's story, feel the flame, forty-five to my brain, praying Lord please help, no glory.
Brawo Mariusz Stachurski. On startuje jako jeden ze ale to jest tutaj taktyka, proszę Państwa, ponieważ on jedzie z jedną nogą.